Cześć, słuchajcie, ja jestem Zdendek, a to jest kolejny odcinek z Farmerskiego Życia. Witam was dzisiaj znowu oczywiście ja. Słuchajcie, znajdujemy się pod, myślę, fajnym sklepem. No a pod tym fajnym sklepem w naszym mieście. Więc od razu pierwsze co? Mamy tutaj oczywiście Giants zamieścił reklamę Farmconu 25, który odbędzie się 5, 6, może czerwiec albo lipiec, już dokładnie nie pamiętam. 2025. O kurczę, coś tu jest chyba Power Tool załączony. Czekajcie. Nie, Super Strand wyłączę. Bo ja na chwilę, słuchajcie, miałem, bo garniałem przy gospie. Ej, trochę się tam zbagowało. Słuchajcie, zarobiłem dużo pieniędzy. Udało się, słuchajcie, po pierwsze sprzedać drewno i sprzedać kozie mleko. A teraz, no to nie mówię na temat, co dzisiaj chciałbym zrobić. Dzisiaj chciałbym kupić mulcher i zmulczować te chwasty, które nam zostały. I mam tutaj, słuchajcie, to jest ten sam mulcher, co tylko tutaj mamy do wyboru, według mnie takie fajne tutaj, czy chcemy na przód, czy na tył. No i tutaj mamy oczywiście takie chyba, nie wiem, co one będą robić, ale według mnie zarąbiście wyglądają w kolorze żółtym. I myślę, tak to sobie weźmiemy. No widzicie, 1000 kosztuje nas to 21 240. No niestety dla mnie troszkę dużo, bo mam, mówię, w planach na teraz. Będzie w planach do kupienia kombajn. A jakby co, jakbyście słyszeli, to przepraszam was, bo za oknem sąsiad jeździ kosiarką, więc jeśli to będzie słychać, to najmocniej przepraszam. Czekajcie. Czekajcie. Aha! Ja podjeżdżam przecież ze złej strony. O Boże, no ja się tak dziwię, kurczę, ja słuchajcie, podjeżdżam, podjeżdżam, no nic. Pomyślmy czemu. Dobra. Dzisiaj myślę będzie fajny odcineczek z mulczowania, bo mulczowania akurat mi się zdaje, że ogólnie, słuchajcie, nigdy w tej serii nie było. Ogólnie na moim kanale mulczowania nie było. Dużo jeszcze, słuchajcie, rzeczy, których ja na kanale nie robiłem w ogóle. A które są do zrobienia, nie? Na pewno wiadomo, uprawa ryżu, topoli energetycznej, nie wiem. To wiecie, wymieniam takie bawełny, bardziej takie Uprawy. No ale mówię, one nie są, słuchajcie, tanie, bo do nich sprzęt jest cholernie drogi, tak? Kombajn do bawełny, no, kosztuje bardzo dużą ilość pieniędzy, więc na razie wiecie, co nie stać. Gdybym się uparł, to mnie też było stać, nie? Ale mówię, teraz będę chciał kupić kombajn. I w sumie zaraz pokażę może jaki to kombajn i kurczę, dzisiaj podziałały sobie, wczoraj działałem przy gospie, no i dzisiaj dalej, słuchajcie, będziemy działać akurat na tym polu. No więc na tym polu się tutaj będę rozkładał. Zaraz zobaczymy, czy ten mulczer nam to fajnie zmulczuje, bo tu było wapno, ale takie chwasty wielkie, że... O kurde, i widzę, że tutaj mulcher też srogo. No też trawę ścina, no ale w sumie. Czekajcie, mamy tutaj może GPS? Mamy GPS. Okej. No i on nam też widzę tutaj trawę nawet kosi. Ale usuwa tutaj resztki ścierniska i chwasty. Więc to akurat najfajniej. No czekajcie, to pokażę, zatrzymam, pokażę się tę teksturę. No tekstura... Czy jest jakaś inna? Powiedział, że się trochę zmieniła, ale... Jakoś bym powiedział też mocno. Dobra. Jedziemy. No i mówię, planuję kupić, słuchajcie, kombajn. Pewnie dopiero aż na żniwa, ale wiecie, już trzeba po pierwsze zacząć na ten kombajn na żniwa zbierać. Po pierwsze, słuchajcie, czekajcie. Kurde. Chcę może odpalić tutaj czas tak na trójeczkę. Może zostawimy na razie na, dobra, piąteczkę. Zobaczymy, jak będzie lepiej, bo mówię, muszę jeszcze nagrać jeden odcinek tutaj na kwietniu, mianowicie sianie chciałem nagrać, bo też planuję zakup siewnik, więc jak widzicie, ten sezon pomimo drogiej przebudowy zawiera jeszcze jednak drogi kombajn, który będzie do kupienia, siewnik, ale to już nic więcej. I słuchajcie, jeśli chodzi o ten kombajn, o kurczę, co teraz mam, to słuchajcie, on zostaje. Żeby nikt nie myślał, że ten kombajn będzie sprzedawany czy coś. On zostaje, no bo ceny on bodajże sprzedażową ma mega... Kurczę, coś te mijaki. Dobra, trudno z tymi mijakami będzie. Tam takie mijaczki to nie są jakieś kurcze duże. I ten GPS tak... Oho. Ja widzę, że coś... Kurde, tutaj tak się będzie ciężko wyrobić, ale... Okej.
Dobra, ej. No, wybaczcie, ale ten GPS. Czekajcie, wątek był taki, że aha, nie sprzedaję tego kombajnu. O. Tak. Nie sprzedaję, słuchajcie, tego kombajnu, gdyż po prostu dokupię sobie ten, co teraz kupię, będzie jako to drugi kombajn. No i według mnie to i tak, według mnie będzie bardzo fajny sposób, bo planuję, wiecie co, tego puszczać tutaj, przy gospie w tym starym, a ja sobie w nowym będę jeździł poza gospę, bo ten kombajn, wiecie co, jest fajny, wiadomo, fajnie wygląda, ale no ja bym, słuchajcie, powiedział, że gdzieniegdzie no już ten kombajn troszeczkę może mi się znudził, ale myślę, że w późniejszej też go się wymieni. Ale na razie mówię, niech jeszcze popracuje, bo szkoda mi go szczerze, za te 30 tysięcy sprzedawać, to mi go jest szkoda trochę. Naprawdę mi jest troszeczkę szkoda. Bo ja prawie, wiecie co, ten mulcher mnie prawie kosztował 30 tysięcy, nie? A tam mamy w pełni działający kombajn, więc na razie go nie sprzedaję, dokupię po prostu drugi. I będzie to, słuchajcie, kombajn. Claas Avion. Avion? Avion? Nie wiem, jak to się czyta. Tego, słuchajcie, bo myślałem albo nad tym Avionem, albo nad tym Axial Flowem, case'em. Ale słuchajcie, ten case jest troszeczkę droższy i myślę, że jak coś, to później kupię albo tego case'a, albo tego John Deere'a. Z tego w zasadzie modu T-Series Pack mi się zdaje. Nie, to jest według mnie naprawdę fajny modzik, polecam do ściągnięcia. No więc tylko tyle, bo jeszcze kiedyś miałem pomysł, aby dokupić drugi starszy kombajn, jakim był Claas Dominator. Ale powiem wam, z tego planu się rozmyśliłem, bo już mi się szczerze trochę nie chciało tych starych kombajnów, więc kurczę. Zostanie po prostu Claas Avion. Mówię, bo to jest nowy kombajn, go nie było w 22. Fajnie będzie nim porobić. No ale jak widzicie cenę, ja prawdopodobnie i tak na niego pożyczkę wezmę. Ale czy kupię, słuchajcie, siewnik tego Agromasza w tym, kurde, roku, to nie wiem, kurczę, no. Z jednej strony, słuchajcie, pasowałoby, a z drugiej nie wiem, kurczę, bo jeszcze znów nadchodzi, słuchajcie, zakup pielnika w przyszłości. No więc, <laughs> no widzicie, nie jest lekko. Nie jest lekko, kurczę, tu z tą gospodarką. Nie, nie. Wydatki w końcu. Ciągle wydatki, ciągle wydatki. Jak nie to, ale myślę i tak mówię, fajna akcja.
Bo to zawsze urozmaicenie. Mogą oczywiście ten mulcher wypożyczyć. Ale ja chyba należę do tych osób, co... Owszem, niektóre maszyny według mnie warto wypożyczyć, ale powiem wam, ja należę według mnie. Im więcej maszyn na gospodarstwie się znajduje, to według mnie tym bardziej, wiecie, to jest urozmaicone. Wiecie, na odcinku, a mogę se tym pojechać, a mogę se tym pojechać, to porobić. Więc według mnie naprawdę fajnie. Naprawdę przepraszam was za tą kosiarkę, jak słyszycie w tle, ale mówię. Zobaczcie, że nie wiem, czy będzie mi się chciało oglądać, słuchajcie, film i wyłapywać to. Ale mam nadzieję, że aż tak tego nie słychać. Mam taką nadzieję, ale to mówię. Nie wiem, jak to jest, kurczę. Też, słuchajcie, od razu chcę zaznaczyć, że ten odcinek jest nagrywany troszeczkę wcześniej, bo mówię, on jest nagrywany na majówkę, chyba z 1 maja mi się zdaje, zostanie właśnie opublikowany. Więc ten odcinek jest nagrywany dyczkę wcześniej, bo ja wyjeżdżam, nie ma mnie, dlatego mówię, ten odcinek już zaznaczam, że jest nagrywany ciutkę wcześniej. Więc jakby wiecie, wyszła jakaś aktualizacja, coś się zmieniło, to słuchajcie, coś bym zmienił na gospodarstwie czy coś, to mnie na i tak nie ma, coś by się zmieniło. To mnie nie ma. Na tą chwilę nic nie było, bo ja mówię, chyba teraz była najnowsza aktualizacja, to było chyba 1.7. Ale to w ogóle ja tych list nie czytałem, nie chciało mi się szczerze. Po prostu według mnie ja jestem graczem, że naprawili, fajnie, można grać. To według mnie najbardziej chyba cieszy. To, że naprawili, da się grać. Wcześniej się nie dało grać, naprawili, da się grać, to według mnie już najważniejsze. Czekajcie, no kurczę, co ten? Dobra. Coś tu ten GPS tak działa, ale dobra, już mamy tutaj poprzeczniaki walnięte. No, teoretycznie można było w sumie na końcu robić te poprzeczniaki, ale to mówię, na razie, słuchajcie, robimy na GPS-ie. To nie tak oczywiście ten, siewy może zrobi się na GPS-ie. Więc kurczę, tak słuchajcie, cały czas myślę, czy kupować ten siewnik, czy nie. Ale szczerze, słuchajcie, chyba kupię. Chyba kupimy na następny odcinek. Dalej będzie, myślę, fajny pomysł. Akurat kupienie siewnika. Myślę, naprawdę ciekawy pomysł.
Nie, fajnie. Siewów. O, siewy nie pamiętam kiedy by szczerze były. Ale to wiecie, zawsze ten nowy siewnik będzie. Zawsze to będzie ciekawiej siać. Kurczę, mamy tam, widzę, chyba już 12 minut odcinka. Kurczę, no czas leci. Czas leci. 12 minuta odcinka już, kurczę, nie powiem. Szybko. Ja powiem wam, że to wiadomo, inaczej pewnie czas zlatuje za wiecie, jak się gra, inaczej zlatuje trochę czas, jak się ogląda. Więc wiadomo, nie? A teraz się pojedziemy tak. A też słuchajcie, poza odcinkiem mam dużo do mulczowania, bo chyba będę chciał zmulczować te wszystkie pola. O! Więc jest trochę do roboty. Ale to akurat według mnie. Po to mulcher kupiony, żeby w sumie z niego korzystać. A nie, jak wiecie, zmulczerować jedno pole, odłożyć go pod wiatę i tyle. Niech stoi. Ale ważne, że mam mulcher. Ale mówię, no dla mnie na razie w tej serii, na razie na początku liczy się każdy grosz. Przynajmniej na początku, bo już później może nie. Ale na razie każdy grosz się liczy. No to tutaj w zasadzie każdy chyba cent w euro. Więc każdy cent. Cent się liczy. Najważniejsze. A mówię, a sprzęcior też trzeba kupować, też się trzeba rozwijać jakoś. Za coś trzeba rozwijać, kurczę. Ach, ten rok już widzę, że będzie ciężki, ale słuchajcie, może te szklarnie coś zarobią, może słuchajcie, to wszystko te zwierzęta coś dadzą od siebie. Mam taką nadzieję. O, kurczę, przepraszam was. A, bo to czasem wiecie, co tak chodzi. Ten GPS. Kto ma czasem kierownicę, to wie, jak ten GPS on tak dziwnie chodzi. On się tak czasem jakby... Coś się jakby tak wyłącza, nie? Bo za mocno się kierownica skręci. O, więc fajnie, kurczę. Powiem wam ogólnie coś o tej oborze, że zdziwiło mnie. No w sumie, kurczę, nie wiem co powiedzieć. Że no według mnie, kurczę, no troszkę mały jest zbiornik na ten TMR. Bo wiecie, tam mieści się chyba tylko 60 tysięcy litrów. Ja dałem maksa i myślałem, że wiecie, naładuję tam ze 4 TMR-y, żeby było na dłużej, a tu wchodzi 60 tysięcy litrów, więc no według mnie nie jest to dużo, patrząc na to, że można hodować aż 150 krów. Więc to jest naprawdę srogi wynik. Ale no wiecie, nie ja tę oborę robiłem, ale to jest taki minusik, tak naprawdę myślę, którego można pominąć, nie? Bo nie ja to pewnie, że oborę robiłem, ale powiem wam, i tak jest naprawdę świetna, bo według mnie naprawdę... Czekajcie, bo aż podniosłem przez przypadek.
Dobra, jeszcze raz uruchom. Jeszcze raz jedź. Dobra. Jedziemy, kurczę. Nie no, według mnie naprawdę fajna maszynka. Mówię, wiadomo, mógłbym to wjechać od razu z siewnikiem, ale to... Wolałem sobie najpierw, słuchajcie, to zmulczerować. A potem wjechać z siewnikiem. No to tekstura trochę taka, powiem wam, taka dziwna. No ale... No okej. My zawsze to coś ciekawego, jakaś akcja. Tak się przyglądam. I powiem wam ogólnie, ja jakoś tak, kurczę, nie wiem, czas jakoś tak przez przypadek wczoraj po odcinku, jak nagrywałem, to słuchajcie, przyjrzałem się tym ogólnie modelom, tym chwastom, tych liści, no i powiem wam, kurde, że z każdym farmingiem to wygląda coraz lepiej. No, naprawdę. Teraz, żeby was, kurde, nie zmylić, to mi się zdaje, to jest belica chyba. Ale to mówię, nie jestem, słuchajcie, pewien na 100%. Bo to ja ogólnie coś tam, słuchajcie, wiedziałem, się coś mogłem pomylić, nie? Bo nie do końca już, kurde, pamiętam. Ale no, gdzieniegdzie, bo da się naprawdę to rozróżnić. Wiecie co, ja tu wiele roślin kojarzę, tylko nie pamiętam, jak się nazywają. Naprawdę, tego białego kojarzę. To też, no, bardzo tu dużo kojarzę, nie? Naprawdę, słuchajcie, kiedyś tu, o, były problemy i według mnie naprawdę wygląda to lepiej. Naprawdę wygląda to lepiej, no wiadomo, nie, wiecie. Ta gra według mnie, no wiadomo, według mnie fajnie, że wiecie, wyglądają takie rzeczy ładnie jak chwasty, no to jest troszkę taka pierdółka, nie, więc wiadomo, ja tu nie oczekuję, wiecie, żeby wygląd tego chwasta był normalnie, wiecie, 3D, tak jak ciągnik, tak? To wiecie, według mnie już taka pierdółka. Tak. No wiadomo, tu są dużo i w dużej ilości chwastów, no ale kurczę, no. Ja wolę, żeby się skupili na ciągnikach, na, wiecie, na tych teksturach pól. O, kamienie wyskakują. To słuchajcie dobrze, bo ja będę chciał, słuchajcie, kamienie pozbierać. I kurczę, teraz powstaje znowu. Co zrobić w następnym odcinku? Zbieranie kamieni. Kurczę, czy już te siewy? Nie wiem, a może dopiero potem się nie wiem, słuchajcie. Się zobaczy. Się zobaczy, jeszcze nie wiem, zobaczę. Pomyślę, bo mam przecież ten zbieracz kamieni marki Elcho już kupiony. Tylko go jeszcze nie użyłem. Bo widzę, jak kamienie będą na tym, bo nie chciałem, miałem to być w tym odcinku, myślałem, ale słuchajcie, no kamienie były tylko na tym moim nowym polu. O kurczę! Ole drzewo, żeśmy przydzwonili. Oho.
Oj, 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 i w płot jeszcze na dodatek. Na dokładkę. W płot, że przydzwonił, bo jest teraz ekstra. Oj, dobra. Jakoś tu wyjedziemy. Dobra. Udało się. No, ten GPS to według mnie naprawdę fajny bajer, kurczę, z tym farmingu. Owszem, powiem wam tak. Dałoby się to robić, wiadomo, bo tyle lat się dało bez GPS, to i by się dalej dało. Ale to, powiem wam, to zawsze tak, kurczę, fajnie czasem. Tak wiecie, można się troszkę skupić na gadaniu, to ci prosto jedzie. Wiadomo, ja nie zawsze będę korzystał z tego GPS-a, tak wiecie, teraz jakoś się trafiło, że to jest któryś odcinek pod rząd. No, nie pamiętam sobie, czy któryś, ale jakoś się tak trafiło, że sobie tym GPS-em wspomagam. No ale no dobra, no okej, no słuchajcie, nie będę przedłużał, no wiecie, mulczerowanie chyba nic więcej specjalnego w tym odcinku nie będzie. I dzięki, że słuchajcie, byliście. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subika. Cieszę się, że ci, co oczywiście dotrwali, to jak najbardziej pozdrawiam. No i tyle, co do następnego odcinka. Żegnam się z wami. I mogę wam powiedzieć tylko cześć, trzymajcie się, do następnego. Pa!